No siemanko kochani. Dziś okoń połowiłem trochę, zresztą zrobię następny filmik tutaj króciutko. Zajrzymy sobie do mojego pudełka podręczne. To nie są wszystkie moje przynęty, ale to jest to, co z reguły mam ze sobą na okonie. Tutaj na wierzchu, jak widzicie, to są główeczki, to są akurat dwugramówki od Spro. Zaraz pokażę wam, ja używam, akurat dzisiaj używałem trochę cięższych. O, zaraz to tutaj poprawię, bo się leci. No kurczę. O kochani, to są trzy gramóweczki od Spro i, i gumeczka Flatfish. Na te flatfishe już kiedyś się prezentowałem, często na nie łowię i bardzo dobrze biorą. Tutaj mamy taki mały, to jest od Liblinga. Rzadziej go używam, ale używam. Drugi w tym kolorze lepszy, to jest A U Sonderfarbe. Już kochani pokazuję. O, to jest jeszcze flat, a to jest w kolorze A U Sonderfarbe. Jest bardzo mięciutka, szybko je niszczą, ale są niesamowicie skuteczne. Oczywiście trochę kopytek, kochani. O, kopytek. Do tego mamy jakiegoś małego lunatika, trochę różnych twisterków. Oczywiście kopytka są w różnych kolorach, tak jak i twistery, flatfisze. No tutaj jest, to jest już troszeczkę na większego okonia. To są dropshot minnow od B H Fishing. Też mam je tu, tutaj w kilku kolorach. Jakieś raczki, jak zwykle. O, jeden wobler to złamany. Dwa woblerki na powierzchniówki. Dzisiaj to już w ogóle nie do użycia były. Oczywiście parę piekielnych gzów. Sekundeczkę. O, to są piekielne gzy od Lunker City. Tak mniej więcej to, kochani, wygląda. To jest w takim dużym skrócie, a potem wam jeszcze pokażę skarbczyk. Dobra, jakby co, kochani, to pozdrawiam, bo to short.